Dzień dobry Państwu, Beata Chmielowska-Olech, witam w Teleexpressie. Jutro dużo słońca na zachodzie kraju, w innych miejscach będzie się chmurzyć, ale nie całkowicie. Na wschodzie wystąpią mgły. Tak będzie jutro, dziś jest sobota, dwudziestego lutego. Zaczynamy. Resort zdrowia, spodziewając się dalszego wzrostu zachorowań, nie wyklucza częściowego zamknięcia granic czy wprowadzania regionalnie obostrzeń. Najsilniej koronawirus atakuje teraz w północnych województwach kraju. Większość turystów w Zakopanem wzięła sobie do serca apele o bezpieczną zabawę. Już nie było takich tłumów na Krupówkach jak w ubiegły weekend, a tych, którzy wciąż zapominają o środkach bezpieczeństwa, upominało więcej niż zwykle policjantów. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia drugiego i trzeciego stopnia w związku z przekroczeniem stanów alarmowych na rzekach. Odra znacznie wezbrała na południowym zachodzie Polski. Najgorzej sytuacja wygląda jednak na Wiśle. Moskiewski Sąd Miejski odrzucił apelację Aleksieja Nawalnego od decyzji sądu niższej instancji o osadzeniu go w kolonii karnej. Adwokaci opozycjonisty uważają, że w każdej chwili może on zostać wysłany do kolonii karnej na ponad dwa i pół roku. Wracamy do kraju. Dyżurny włoszczowskiej komendy zachował zimną krew i uratował duszące się dziecko. Gdy na posterunek policji wbiegła zrozpaczona matka prosząc o ratunek, funkcjonariusz instynktownie udzielił dwumiesięcznemu chłopcu pierwszej pomocy. W Teleexpressie za chwilę powiemy więcej o dzisiejszym meczu Legii z Wisłą Płock, a przed sportem jeszcze garść ciekawostek, oto skrót. Swojej posiadłości można pilnować na wiele sposobów. Alarm, życzliwy sąsiad, czujny pies, ale u pana Krzysztofa z Gliwic stróż jest nietypowy. Jego domu pilnuje rekin. Jego ideą jest budowanie poczucia tożsamości narodowej Polaków. Przed nami pierwszy w historii Festiwal Kultury Narodowej Pamięć i Tożsamość. To inicjatywa Telewizji Polskiej. Premierowa edycja odbędzie się w formule online. Początek w poniedziałek. Sport w Teleexpressie zaczynamy piłkarsko od P K O B P Ekstraklasy. Niedawno zakończył się mecz w Warszawie. Legia wygrała z Wisłą Płock pięć do dwóch. A teraz w Teleexpressie, jak w każdą sobotę, przegląd list przebojów i bestsellerów. Głos ma Marek Sierocki. Jeden z salonów samochodowych w Szczecinie może się poszczycić wyjątkowym pracownikiem. Na dziale używanych samochodów pojawił się nowy stażysta, kot Benek. Na razie się przyucza do zawodu, ale ma wilczy apetyt na sukces. Zostajemy w zwierzęcym, choć śnieżnym kręgu. Gliwicki rekin ze śniegu ma konkurencję, proszę bardzo. W innym miejscu pojawił się taki stwór, czy stworek, jak kto woli. Można cieszyć oko do woli, czy raczej do czasu. A czas płynie nieubłaganie. Zatem kończymy za chwilę Teleexpress Ekstra, ale jutro spotkamy się ponownie. Do widzenia.
Dzień dobry ponownie, witam Państwa i tym razem zapraszam na Teleexpress Ekstra, który zaczynamy od sytuacji na rzekach. Sytuacja na polskich rzekach wciąż groźna, alarmująco wysoki stan wód zagraża mieszkańcom kolejnych województw. O swój dobytek nie mogą być spokojni mieszkańcy okolic Płocka i Włocławka. Zima w górach zachwyca, ale bywa śmiertelnie niebezpieczna. Przed wyjściem w góry trzeba sprawdzić prognozę pogody, komunikat lawinowy. Z zimą nie ma żartów. Po polskiej stronie Tatr jest lawinowa trójka. Chińska Agencja Kosmiczna kontynuuje eksplorację niewidocznej strony Księżyca. Niedawno poruszający się po srebrnym globie łazik dokonał odkrycia, które podziałało na wyobraźnię naukowców. Opowie o nim w przedziale naukowym Teleexpressu Ekstra doktor Tomasz Rożek. Sobotnie popołudnie to dobry moment, by zerknąć na to, co modne. Za chwilę zajrzymy zatem na pokaz, a wcześniej powiemy o... Miał zostać lekarzem. To było wielkie marzenie jego rodziców. Jednak Henryka Sienkiewicza ciągnęło do pisania i zapisał się złotymi zgłoskami w historii literatury. Pisarz ma swoje muzeum między innymi w Woli Okrzejskiej w województwie lubelskim i jest ono gruntownie remontowane. Temperatura wzrasta, ale do wiosny jeszcze daleko, zwłaszcza gdy słyszy się, że gdy w lutym topnieje, to na wiosnę mróz bieleje. No cóż, zobaczymy. Postawa godna podziwu i naśladowania. Dolly Parton, ikona muzyki country, sprzeciwiła się wzniesieniu jej pomnika w Nashville w stanie Tennessee. Zdaniem gwiazdy to nie jest czas na takie inicjatywy. Sport w Teleexpressie Ekstra. Polscy koszykarze przegrali swój przedostatni mecz eliminacji Mistrzostw Europy, ale spokojnie, mimo to są pewni gry w turnieju finałowym. Pora na muzykę i wiązankę hitów przygotowaną przez Marka Sierockiego i Michała Michalika. Dziś panowie przypomną przeboje najciekawszych, najbarwniejszych i uwielbianych w latach osiemdziesiątych wokalistek. Zapraszam. Spotkamy się jutro w Teleexpressie Ekstra, a teraz zapraszam na relację z konferencji prasowej dotyczącej pierwszego Festiwalu Kultury Narodowej Pamięć i Tożsamość. Do zobaczenia.